Zaginiony Staś. Kazek i Staszek bardzo lubili się bawić swoim kamieniem. Aż pewnego dnia podczas zabawy przyszedł porywacz i porwał jednego z bohaterów, Staszka. Kazek bardzo próbował go znaleźć za wszelką cenę. Wreszcie to jego najlepszy przyjaciel. Staszek po przebudzeniu nie wiedział, gdzie się znajduje. Gdzie ja jestem? Co to jest? Co, co, co? Kaziu? Jesteś tu? Kaziu? Co się dzieje? Udało się. Kazek. Tymczasem Kazimierz poszedł porozmawiać z Darylem.
Siema, Daryl! Y, Mój kolega Stasiu został porwany przez porywaczy.
No cześć, cześć.
Wiesz, gdzie on może być?
Jakich porywaczy?
Nie wiem, porywacze go złapali.
Wiesz co? Może będzie przy piwnicy tamtej.
Tam, gdzie jest szopa? Ta taka?
O, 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 tak, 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 dokładnie.
Dobra, pójdę tam sprawdzić, miejmy nadzieję, że tam jest.
Mam już swoje lata, zawsze tam, zawsze porywacze biorą tam różnych.
Dobra, dzięki, Baryłka, lecę.
Spoczko, nara. Stanisław postanowił poeksplorować miejsce, gdzie się znajduje i nagle stało się to. Nie, dobra. Gdzie ja jestem? Tu jest jakaś deska. Tu jest światło. Nie wiem. Może tutaj się uwolnię. Jezus, co to? Płytka jakaś. Dobra. Dobra. Muszę sobie usiąść. Tam jest nawet czysto. Jakieś miejsce. Okej. Trzeba odetchnąć. Jakieś miejsce.
Dobra, idziemy go pobić, póki tak siedzi niewinnie.
I nagle go pobił. Jezu, on mnie porwał. Nie ma ze mną Kazia. Muszę się stąd jakoś wydostać. Pomocy! Tymczasem Kazimierz w drodze do szopy, aby uratować swojego kolegę, napotkał porywacza, z którym toczy walkę.
Oła, masz, oła, co ty robisz? Uwaga, bo cię zabiję! Odsuń się! O, Jezus Maria! Jestem przerażony! Nie wiem, boję się, że go zabiłem, ale miejmy nadzieję, że nic mu nie zrobiłem. I wstanie, i boję się, że w ogóle oni mogli coś zrobić Stasiowi. Byli agresywni.
Kazimierz dotarł do piwnicy, w której rzekomo miał ukrywać się Staś.
Jezus, w piwnicy nic nie było. Jestem w szopie. Miejmy nadzieję, że tu on będzie chociaż. Jest to przerażające, jakby tu go zamknęli, to ja nie wiem, co oni musieliby robić mu. Jezus Maria, co to w ogóle jest? Jakieś siano. Dobra. Tutaj jakieś sieci. Jezus Maria. Stasiu! Stasiu!
A, nie rób, nie rób!
Wstawaj! To ja! To ja Kazimierz!
Zostaw mnie!
Ja Kazimierz! Wstawaj!
Jezu!
Uciekamy stąd!
Jezu, dzięki!
Chodź! Uciekamy!
Dziękuję!
Chodź! Uciekajmy! Przeskakuj przez to!
Dobra. A, a, nie!
Nic ci nie zrobili? Ha, a.
Uciekajmy.
Uciekajmy! Dawaj! Biegniemy! Biegnij! Szybko! Tutaj!
Tutaj?
Tutaj!
Tutaj będziemy?
Się! Kryj się. Dobra, cicho.
Dobra. A co jak nas znajdą?
Nie znajdą! Pobiłem, a nawet nie wiem, czy nie zabiłem tego porywacza.
Jezus, to dobrze. Mam nadzieję, że nie umarł, ale ich jest dwóch.
Jak to dwóch?
No normalnie, jeden mówił, że pójdzie po tego drugiego. Czyli ciebie.
Jezus Maria. Jezus Maria.
Ale może się wystraszył i po nas nie przyjdzie.
Dobra, przeczekajmy tu chwilę.
A nic ci nie zrobił?
Nie, nic.
To dobrze.
Tylko trochę mnie drasnął, ale nic mi nie jest. Wszystko git ze mną. Trzeba przeczekać.
Na szczęście mnie tylko związał i zbił. <coughs> Ale delikatnie.
To dobrze. Mam nadzieję, że z tego wyjdziemy, bo to było straszne.
Ja też.
Gówniarze, wracać! On to wbił! On to wbił! Jezus! Dzięki, Baryłko!
Baryłko, dziękujemy!
Wstawaj!
Nic ci nie jest, Baryłko.
Baryłko! Uratowałaś nam życie, Baryłko!
Dziękujemy!
Daryl, dzięki!
Nie ma sprawy.
Nie wiesz, jak się cieszymy, że tu było po nas!
Widzę, że odnalazłeś Stasia.
Tak! Uciekamy stąd! Dzięki, Baryłka!
Pa, pa!
Papa!
Kazek i Staszek nareszcie bezpiecznie doszli do domu i postanowili zagrać w Brawl Starsa tak, jak to było dawniej.
Dawaj ich! Jedziemy z nimi!
Ja, dobrze!
Edgar i Baryłka zawsze wygrywają!
To najlepsza dwójka!
<laughs> Jezus, ale to była historia życia, nie?
Mam nadzieję, że nigdy się już nie powtórzy.
Dokładnie. Yo! Zaczynam tego bita, a w krzaku widzę kita. Gram Edgarem z Homarem. Poko, wydaje się spoko. Poko Kogo zabija? Jaki diament! To za łatwe! Ja mistrzowskie gosy zgarnę! Lecę z wami, randomami, bo ranga sama nie bije!
Edgar i Baryłka to najlepsza dwójka.
Czasem straty, częściej zarobki pucharków. Edgar i Baryłka to najlepsza dwójka. Czasem straty, częściej zarobki pucharków.
Baryłka już se jedzie, zaraz kogoś rozjedzie. Ma załoga dobra jest, bo stateczek pływa se. Duo bardzo lubię grać, z Kazimierzem wygrywać.
Edgar i Baryłka to najlepsza dwójka. Czasem straty, częściej zarobki pucharków. Edgar i Baryłka to najlepsza dwójka. Czasem straty, częściej zarobki
pucharków. Jak Frank nabijamy bita, Anita zabija kita. Moe ryje korytarze, korytarze na witraże.
Lecę sobie z gagatkami, jak mi ponad koleżkami. Shelly z ultem w krzaku siedzi, myśli, że kogoś przeleci.
Edgar i Baryłka to najlepsza dwójka. Czasem straty, częściej zarobki
pucharków. Edgar i Baryłka to najlepsza dwójka. Czasem straty, częściej zarobki pucharków.